I jeszcze przed startem filmu organizuję dla Was konkurs na właśnie takowy pakiet. A jedyne, co trzeba zrobić, to zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, a w komentarzu napisać #pakiet. Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem Wam o nowym pakiecie w grze Fortnite. No ale standardowo przed filmem prosiłbym Ciebie o zostawienie łapeczki w górę, jak i subika na kanale wraz z dzwoneczkiem. A ja już Wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Sezon 8 w rozdziale drugim naszej gry Fortnite zbliża się do nas coraz to większymi krokami, a wraz z nim przepustka bojowa, nowe ekipy Fortnite, jak i oczywiście nowe pakiety. I dzisiaj właśnie na nich się skupimy, czyli pakietach, bo wczoraj rano na Twitterze światło dzienne ujrzała informacja dotycząca nowego pakietu w sezonie 8, a mowa tutaj oczywiście o pakiecie mechowych legend. I pewien z graczy przygotował nawet koncept takowego pakietu, a pakiet ten według niego może wyglądać w ten sposób i zawarty w nim mamy Mossy Knighta, Mossy Omega oraz Mossy Bomber. Wszystkie te skiny mieliśmy już kiedyś w Battle Royale, ale w normalnej wersji, a nie takiej opuszczonej. A w przetłumaczeniu na polski tych wszystkich nazw skórek w takowym pakiecie to mechowy czarny rycerz, mechowy omega oraz mechowe bombowe barwy. I tutaj dla tych, którzy nie wiedzą, podkreślę, że nie są to edycje stylu, a totalnie nowe, oddzielne skiny. A oprócz skinów w takowym pakiecie będziemy mieli 3 plecaki, 3 kilofy oraz jedno malowanie do broni. Ja wam jeszcze przypomnę, że organizuję na to konkurs, a wszystkie zasady są na początku filmu. Wyniki takowego konkursu znajdziecie, gdy takowy pakiet wyjdzie do gry Fortnite. A już się z wami żegnam i co? Siemanko!